Cześć!
Cześć! Przed nami kolejne hasło naszego alfabetu. Miśka, wiesz jakie?
No, ja nie mam pojęcia.
Podpowiem ci. Jest to coś, co najczęściej jest pluszowe.
No, ja jestem pluszowa!
Miśka!
No wiem, no nie podpowiadaj mi, to są fotele na widowni.
Nie, to nie są fotele. To jest coś, co może jeździć w górę i w dół.
Winda!
Albo na boki.
A no to zasłona w oknie.
Nie, ale jesteś blisko.
Jestem blisko, jestem blisko, jestem blisko, jestem blisko. No to no nie wiem.
Dobra, inna podpowiedź. Jest to coś, co bardzo często rozpoczyna i kończy spektakl.
Pan inspicjent! Kocham pana, panie inspicjent!
Miśka! Skup się.
Mhm. To jest pluszowe, ale to nie fotel. To jeździ w górę i w dół, ale to nie winda. Zaczyna spektakl, ale to niestety nie jest pan inspicjent.
Przypomnę tylko, że dzisiejsza litera naszego alfabetu to litera K.
A, kurtyna. No kurtyna to proste, logiczne. Przecież od razu wiedziałam.
Kurtyna jak każdy ma swoje upadki i wzloty.
Wiem o tym.
Gdy idzie do góry, jest milej.
Bo spektakl się zacznie za chwilę.
Gdy dół ma,
Ja łzę uronię.
bo znak to, że bajki już koniec.
Kurtyna!
Kurtyna!
Stop! No Misiek!
Co się stało?
No powiedzieliśmy przed chwilą, że kurtyna się podnosi i opada, a ta jedzie w bok.
Ale Miśka, są różne rodzaje kurtyn. Sama zobacz.
A wiesz, Misiek, że gdyby nie pan inspicjent, to nikt by nie wiedział, kiedy podnieść kurtynę albo ją rozsunąć i w ogóle, gdyby nie pan inspicjent, to nic byśmy nie wiedzieli. Dlatego oficjalnie wnioskuję o jeszcze jeden odcinek.
O panu inspicjencie mówiłem ci już, Miśka. Nie ma mowy.
Kocham pana, panie inspicjencie.
Miśka!
Dobra, dobra.